No może 20 lat temu, no, że w szkole, no to już
Pani redaktor, ja protestuję i w związku z tym wychodzę ze studia, bo widzę, że nie chcemy w studiu rozwiązać tego problemu, który jest w Polsce, tylko będziemy rozmawiać o muzułmanach, będziemy rozmawiać o Żydach, o firmach zagranicznych, że mamy ich szanować, a tymczasem milion ojców w Polsce, którzy nie widzą swoich dzieci, bo pani reprezentuje tylko 2% matek z tego miliona. Tylko 2% matek nie widzi swoich dzieci. Nie chcemy, ja widzę to jasno teraz, po prostu przyszliśmy jak małpy do studia, jestem prześladowany przez państwo polskie, jesteśmy prześladowani i widzę, że pani redaktor nie chce też zmienić tej sytuacji.
Rozumiem, pan jest prześladowany, jak mało. No oto, ja wie pan co, ja się nie dziwię, że państwo nie...
Program jest w sierpniu, nasze dzieci będą czekały znowu kolejne miesiące. Pani redaktor, w proteście wychodzę, wyciągam transparent, robię demonstrację przed studiem. Kiedy wreszcie zaczniecie problem ojca poruszać w telewizji? Dziękuję bardzo, wychodzę, do widzenia.
Do widzenia panu. Przykro mi, że pan jest tak gwałtownie tolerancyjny.
4 lata czekam na mojego syna. Gwałtowny. 4 lata proszę, żeby program zrobić. 4 lata piszemy do pani, żeby pani zrobiła program. Dopiero program jest robiony, jak kobiety przyszły do studia. Pani Żytecka, która niszczy nas na salach rozpraw, przychodzi, po prostu niszczy ojców, jest też zapraszana do studia. Fajnie, brawo, pokażcie w telewizji tych ludzi, którzy nas niszczą. Dziękuję państwu bardzo.
Ale nie są tacy wybuchowi jak pan. Niedługo pan wybuchnie od nóg.
Wybuchnę. Mam nadzieję, że wybuchnę i zniszczę ten system. I wreszcie będzie opieka naprzemienna.
Proszę pana, no jeżeli pan się tak rzeczywiście w sądzie zachowuje, to nie dziwię się, że sąd jest dla pana okrutny.